Anna Z sześćset czterdzieści cztery. Tu mamy schemat smarowania kombajnu Anna Z sześćset czterdzieści cztery. Smar do łożysk E T czterdzieści dwa, smar S T P, olej P L, smar grafitowy, olej Hipol piętnaście, Superol L S, norma i tak dalej. Wszystkie tu są informacje odnośnie co, gdzie i jak, jakich kropelek nałożyć. Wczoraj tutaj trochę zamontowałem różnych rzeczy. Zamontowałem przede wszystkim pas, te koło pasowe, napinacz, tutaj zabezpieczenie pasa. No i ta osłonka jeszcze raz jest tutaj do poprawki, bo tu jeszcze taka blacha przychodzi. No zamontowane też jest oczywiście, yy, oczywiście zamontowana piasta. Tutaj koło pasowe. No tutaj są poczynione zakupy, różne tulejki, ale ja w sumie nawet nie wiem, gdzie one mają iść. Zobaczymy, gdzie którą założymy. Nie są w ogóle opisane. Kawałki po prostu rurek. No i tutaj mamy sworzeń do zamontowania osłony. Bo tu zrobiłem z takiej, z takiego pręta, ale to będę likwidował. Także jeszcze nie jest zamontowane koło kopiujące. Także jeszcze trochę nami, przed nami pracy. Jutro maszyna jedzie w pole, jednym słowem. Trzeba się, trzeba się brać za montaż. O, tej blachy nie zamontowałem. Tutaj też jest problem, jak to ma iść. Czy tak, czy siak. No chyba tak, ale to coś za bardzo nie pasuje. Nie wiem też, co z tym jeszcze zrobić. Zobaczę. Trochę kłopotów tutaj jest z tym. No i mamy złożone. Koło zębate dolne jest mniejsze, du-, du-, duże jest, górne jest trochę większe. Wszędzie są poszły wpusty. Tu mamy napinacz, tu mamy yy, regulację napinacza. Za chwilę zamykamy wieko i już nic nie będzie widać. Zobaczymy, czy nam się to zamknie. I w pole. No niestety, nie da się założyć w ogóle tej osłonki. Nie ma nawet mowy o tym. Problem jest tego typu, że ta osłona tutaj trze o ten totolotek, o te koło duże. Tak się długo zastanawiałem, dlaczego tu jest taki problem. No i w końcu doszedłem, co tu się stało. Kiedyś w dawnych czasach mus-, musiało tutaj dojść do jakiejś, albo do jakiegoś wypadku, ten kombajn może się gdzieś przewrócił, albo No mógł się przewrócić. Albo gdzieś ktoś uderzył tym kombajnem, albo po prostu się rozleciał. I co zrobił złego ktoś? Ktoś po prostu, ja tutaj patrzę, że to całe koło wielkie się prowadzone jest tylko na trzech rolkach. Dwie rolki są na dole, jedna jest tutaj. I na nieszczęście akurat ta rolka się urwała, ale ona się nie urwała sama. Ona się urwała razem z tym tutaj. Ja nie wiem, czy to pokażę, ale może będzie widać. O tu od razu spod spodu widać, że urwana była z całym mocowaniem. Ktoś tu przyspawał wzmacniająco ten płaskownik. Tutaj jakiś też płaskownik w kształcie kątownika. To wszystko było oberwane. O ta całe, te całe ramię było oberwane. I je po prostu przyspawał za wysoko i za bardzo je przesunął przede wszystkim do tyłu. Przez to, że je przesunął do tyłu, ten łańcuch, co tu idzie pod spodem, w ogóle nie idzie w linii. On tu jest przesunięty jakieś pięć centymetrów względem tamtego koła. Kompletnie jest źle, źle to zrobione. Kolejna rzecz, która przez to źle wyszła, to ten pas tutaj bardzo trze, w ogóle nie idzie po środku tego rowka, tylko tutaj atakuje ten rant. I się niszczy ten pas przez to, widać jak się niszczy. Ten pas tutaj jest praktycznie wieczny. A przez to, że on trze o to, to się po prostu niszczy. A wszystko jest przez to, że ta cała część pod tą osłoną jest przesunięta do góry i do tyłu. Wtedy to całe koło, co tutaj chodzi, podeszło do góry i zaczęło trzeć o tą osłonę, w której jest ten łańcuch. Po prostu to robili jacyś może nie do końca trzeźwi ludzie, że tak to przyspawali krzywo. Może w jakimś P G R-ze, może gdzieś tam w nocy, może gdzieś spawali byle jak, bo to jest dawno, bardzo dawno przyspawane, ale jest po prostu robota zepsuta. Jest to źle zrobione. W ogóle ktoś, to, kto to spawał, w ogóle nie miał pojęcia, co, co, co zrobił. Ile tutaj przez to złe, złe przy, przyspawanie tej całej konstrukcji, gdzie jest napęd totolotka, że tak powiem, bo to tak się nazywa, że to jest totolotek maszyna losująca. Przypomina te stare maszyny z okresu P R L u. No to mamy problem, że koło trze o tą obudowę, pasek idzie po skosie. No i ten łańcuch, gdyby ktoś tu wstawił nowy, to na pewno by spadał. A przez to, że on jest tak wyciągnięty, tak mocno, to on jakoś tu się układa, ale to wszystko idzie beznadziejnie. No jest po prostu tragedia tutaj z tą częścią. Trzeba było to wszystko urwać, albo po prostu całość jakąś wielką maszyną pociągnąć za tą całą konstrukcję. Piotr by to wyprostował, może wziąłby ładowarkę teleskopową, gdzieś maszynę przygniótł do ściany i by to naciągnął.
Na pewno by się to udało trochę naciągnąć, a najlepiej było rozciąć i przyspawać na nowo. Ale to jest naprawdę poważna, poważna naprawa dla, dla jakichś ślusarzy i spawaczy. Ja tego tutaj nie zrobię, bo raz, że tu nie ma spawarek, nie ma nic takiego. To jest gruba robota w stylu pana Piotra. Także apel do pana Piotra, żeby przyjechać do niego z tym kombajnem i żeby to poprawił. Na pewno by to zrobił bez problemu. Myślę, że godzinka czasu i maszyna by była wyprostowana. No bo tak to niestety nawet widać, że ta osłona, która tu idzie, ona jest wygięta przez to wszystko. Ona powinna być prostą blachą, a ona jest normalnie idzie po łuku. Tutaj o widać jak, jak ta osłona idzie po łuku. Jest aż wygięta. Bo ona jest przy, przy, do tej, do tej części przykręcona. No i tu jest, i tu jest problem. To jest cały problem w tej maszynie. Podejrzewam, że ten totolotek od tej osłony to powinien być gdzieś z pięć centymetrów, a nie, że on tutaj tym rantem trze po osłonie tej wewnętrznej części. Także niestety. Tu jeszcze jest kupę różnych łożysk. Tu w ogóle nie ma łożysk. Ten kombajn chodzi praktycznie bez łożysk. Jak ja tak patrzę, że, że tu jest tyle różnych niedomagań. No jest bardzo dużo pracy przy tym kombajnie. Bardzo dużo pracy. Tu jeszcze mamy numer inwentarzowy z okresu, z okresu właśnie yy, gospodarki P R L-u, gdzieś z P G R-u jakiś numer. Numer dwa łamane na jeden na pięć. Także kombajn, kombajn po prostu mnie trochę tutaj przerasta, jeśli chodzi o możliwości serwisowe. Co mogłem, to zrobiłem. No niech, niech ta maszyna jutro może pojedzie w pole, zobaczymy. No i to tyle z dzisiejszych prac. dwanaście na godzinę. Ale tak tutaj trochę sprzątałem przy tej maszynie i znalazłem tutaj też pewne ciekawe sprawy, a mianowicie tabliczkę znamionową. Maszyna jest warta sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, jest z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego, numer seryjny dwa trzy dwa cztery. czterdzieści osiem lat. Różne przygody mogła mieć z-, za sobą.
Dlatego jest tyle różnych mankamentów w tej maszynie. Nadaje się do generalnego remontu. Póki chodzi, to jeszcze chodzi, ale naprawdę jest tyle różnych tutaj problemów. No tutaj powinno być łożysko, łożyska nie ma. Pewnie D dwieście sześć, tylko kulka jedna została. Ale żeby trzeba było znowuż to rozbierać, to wszystko zardzewiałe, rozebranie takich elementów gdzieś tu sklepane. No naprawdę to jest yy, bardzo, bardzo ciężka praca, misterna i czasochłonna przede wszystkim. Ten kombajn tak naprawdę trzeba było rozebrać i na nowo zmontować, bo inaczej to tutaj nigdy się ładu i składu nie dojdzie. Jest za dużo różnych uszkodzeń. Ja tutaj no niestety musiałem troszeczkę tą osłonę, obudowę podgiąć, żeby to nie tarło. Niestety łańcuch będzie w takiej pozycji odkrytej pracował. Nie da się go tutaj w żaden sposób niestety zamknąć. Nie chcę tej masakrować obudowy drugiej części, bo to nie ma sensu. Ta śruba, ją tutaj usztywniłem, po prostu ją y, zrobiłem na sztywno, żeby ten napinacz tutaj nie tańcował. On nie będzie tańcował. No i zobaczymy, co tu się będzie działo. Jutro wykopki. Na ten moment to tyle. Są pewne rzeczy ładne, nowe, tak jak ten napinacz, ale niestety napinacze to nie jest wszystko. Łożyska to nie jest wszystko. Tu jeszcze jest rama pokiereszowana. No jest, no jest dużo po prostu różnych problemów w tym kombajnie.